No, zdaję sobie sprawę, że problemy finansowe istnieją w każdym klubie i, i, i jeżeli można pomóc, to, to jesteśmy szczęśliwi. I staramy się nie tylko pomagać i czwartej lidze, ale w każdym miejscu tam, gdzie młodzież może wyjść z domu.
Współpraca z Bankiem Spółdzielczym w Leśnicy niewątpliwie przynosi wiele korzyści. Można zrealizować bardzo dużo przedsięwzięć, a zwłaszcza w piłkarstwie e, dziecięcym, e, młodzieżowym.
Otrzymaliśmy dzięki sponsorom kamery, możemy nagrywać nasze mecze, możemy robić z nich relacje, możemy dzięki temu od strony szkoleniowej lepiej analizować nasze spotkania.
Na pewno lepiej się funkcjonuje w klubie i pracuje, gdzie mamy, mamy kogoś nad sobą, który w razie czego nam pomoże.
Jeżeli nasz sponsor nie przeznaczałby określonej sumy pieniężnej, to wtedy nam byłoby ciężko utrzymać się na tym poziomie.
Czwarta liga to najwyższy stopień rozgrywkowy w naszym województwie. Rozgrywki organizowane przez Opolski Związek Piłki Nożnej. Najwyższa klasa rozgrywkowa to również sponsor, który wspomaga nasz, nasze rozgrywki, czyli Bank Spółdzielczy w Leśnicy. Cieszymy się, że mamy takiego sponsora. Środki pieniężne trafiają do klubów, kluby mogą się rozwijać i funkcjonować w bieżącej działalności.
Nie wyobrażam bardzo sobie, abyśmy zaprzestali tej działalności, bo niewątpliwie jest to partner strategiczny, na którego zawsze można liczyć.